Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Twierdza Krzyżowiec. Dzisiaj stoczę bitwę ponownie z wilkiem, który będzie miał milion, bo dostałem kolejne wyzwanie. W sensie są dwa wyzwania i stwierdziłem, że je połączę, bo w jednym wyzwaniu było napisane, żebym nie używał kuszników. Że mogę używać inżynierów, ale nie mogę kuszników, bo ostatnio nie mogłem używać inżynierów, a też ktoś napisał, żebym nie używał i kuszników, i inżynierów. Więc próbuję połączyć te dwa, czyli nie będę używał po prostu kuszników i inżynierów. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc lecimy.
Wybierz swego przeciwnika.
Dobra, mamy wilka. Mamy mapę o milion, ja chcę iść na dół. Tak jestem przyzwyczajony zawsze. czterdzieści tysięcy muszę mu dać.
Wybierz swego przeciwnika.
Ja będę miał trzy, dobra, spróbujemy. Chyba pójdę taką... Myślę, że pójdę... Nie będę kombinował tak, jak się to przeważnie robi z jakimś labiryntem czy coś. Spróbuję normalnie zrobić tak samo dwie wieże, jak zawsze robię. Może ewentualnie trzy i tym się bronić. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będę musiał zainwestować w tanią i też w miarę dobrą jednostkę, czyli będę chyba szedł w procarzy. I jak to nie wyjdzie, to potem spróbuję na przykład z miotaczami ognia jeszcze. Zobaczymy, bo nie chce mi się chyba iść tak, żeby tworzyć po prostu mega łuczników. Bo wydaje mi się, że łucznikami też by się to dało zrobić, jakby tak, nie wiem, walnąć dwa tysiące łuczników.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ale za dużo klikania. Chociaż, dobra, procarze i tak będę musiał też naklikać dużo, więc w sumie to bez różnicy. Ale procarze są tańsi. Ale trochę łuczników i tak będę musiał mieć, żeby pozbywać się jego łuczników i kuszników. Przede wszystkim. Coś zawsze będę tam musiał mieć. Dobra, to sobie dam dwa budynki, żeby tych łuczników dużo nie będę potrzebował. No nie, teraz spojrzałem, akurat musiałeś ten zamek zrobić. O Boże, najgorszy. Najgorszy do podbijania, jak ja kuszników nie mogę używać ani katapult.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam broni. Czekamy na rozkazy.
C, tak?
Do? Okej, dobra, tak to ja też bym chciał umieć. Nie, no dobra.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Chłop, co poleciał.
Jesteś drugim największym władcą.
Dobra, widzę, że te katapulty zaczynają jeździć dobrze. Czy przygotowany będę na to zaraz. Myślałem, czym, czym pokonywać te katapulty, jak nie mam w sumie balist.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Nie mogę robić kuszników, żeby tam podejść i niszczyć. Poza tym też widzę, że balisty jadą. Akurat zrobił ten zamek jeszcze najgorzej, więc stwierdziłem, że rycerze będą chyba najlepszą opcją.
Czekam na rozkaz. O czym myślisz? Naprzód, stępa.
Dobra, rycerze do boju, musicie walczyć z tymi katapultami.
أين الحركة؟ هيا.
Czekamy na rozkaz. Do koniu wyślemy.
Dobra, najpierw balisty musicie wyniszczyć. A dobra, jeszcze są daleko w sumie.
Naprzód, stępa.
Jeszcze tam nie jadę. Dobra, dam tempo może na sześćdziesiąt.
Do koniu. Naprzód, stępa. Na koń.
Uniki trzeba robić.
Do koniu. Za twoją chwałę. Szarża! Wyciąć ich, wyślemy ich do...
Za twoją chwałę.
Nie wierzę, że ta mangonela tak trafiła.
Szarża! Wyciąć ich w pień.
Nie mam pytań, że ta mangonela mi dwóch rycerzy tak trafiła. Serio.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Dzień dobry, dzień dobry.
Czekamy na rozkazy.
Okej, idzie atak jeszcze przy okazji.
Tak jest, stand by.
Ale muszę się tego pozbyć wszystkiego.
Twoją chwałę. Szarża!
Jeszcze tej się muszę pozbyć. Dobra, jedźcie tam jeszcze na nich.
Wyciąć ich w pień.
حالا. هيا.
Wiadomość od wilka.
Moi ludzie już nadchodzą. Wkrótce raz na zawsze przestaniesz sprawiać mi kłopoty.
Niech nadchodzą, niech nadchodzą, zapraszam.
Mój panie.
Dobra, tu jeszcze więcej kamieniołomów zaraz dołożę, ale to po ataku.
أين الحركة؟
Ważne, żeby ci łucznicy i kusznicy mi dużo strat nie zadali. Też muszę pamiętać, że jacyś asasyni mogą iść.
Jesteśmy gotowi! Czekamy na rozkazy.
Więc może jakieś jednostki do lorda sobie wrzucę.
Potrzeba nam broni, sir. Jakieś polecenia? Naprzód!
O właśnie, dobra, idą. Zajmijcie się nimi bardzo szybko. Okej, dość mocno oberwali. Powinno wystarczyć.
Pozdrawiamy cię!
Okej, jest git. I teraz pytanie, czy z tym sobie poradzimy? O, te katapulty, dobra. Damy radę, jakoś damy radę.
سنقوم بذلك. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. ما هو رهانك؟
Pomóżcie też, pomóżcie atakować.
سنقوم بذلك. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
O, easy. Pierwszy atak raczej problemem nie będzie. Bardziej mnie martwi ten drugi, gdzie tam już będzie z osiemset zbrojnych i pikinierów. No jakoś damy radę. Na łucznikach, zbrojnych, rycerzach i procarzach damy sobie radę. Chociaż nie, no będę musiał mieć jeszcze, mieć jeszcze jakąś dodatkową...
Wiadomość od wilka.
A w sumie łucznikami mogę kopać.
Czy nikt nie sprzątnie tego śmiecia, który zasłania mi horyzont?
Dobra, to mi wystarczy. Spróbujemy na tych czterech jednostkach da, dać radę.
Trzeba nam nowych rekrutów, sir. حالا.
O, był lag. To chyba zmierza coś do mnie już.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam broni, sir.
Tak, sir.
Dobra, ja wyruszę też swoją konnicą, żeby ich zaatakować w momencie, w którym oni będą się zbierać.
Czekamy na rozkazy.
W sensie bardziej łucznicy mi nic nie zrobią, mam dużo łuczników swoich i dużo mam procarzy, więc łucznicy, kusznicy nic mi nie zrobią.
سنقوم بذلك.
Ewentualnie muszę się pozbyć tylko katapult.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Też musiałem dołożyć dwie wieże ogólnie, bo no, już nie chciało mi się tyle stakować na tej jednej. To i tak bez różnicy, ale chciałem też, żeby troszkę właśnie była ta wieża bliżej, żeby te jednostki w razie by tu przyszły. Bliżej, żeby te, tu było więcej łuczników, żeby się skupili
Wiadomość od wilka.
Moi ludzie już nadchodzą.
właśnie na jednostkach strzelających, a tu więcej jest procarzy.
Wkrótce raz na zawsze przestaniesz sprawiać mi kłopoty.
I tutaj też taki mur dałem, bo mi tam raz łucznicy konni podjechali i mi moich drwali bili, biednych.
Nasze miecze są spragnione walki.
Jesteśmy atakowani. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Nasze konie są gotowe.
Dobra. Jednostek... O, nie ma katapult? Za blisko podeszli? Czy moi łucznicy mieli tam zasięg? Czy o co chodzi? Nie wiem. Dobra, ruszyła armia.
Co zamierzasz uczynić?
Więc miejmy nadzieję, że się z tego wybronimy.
Tak, sir. Rozkazy.
Rycerze moi do boju.
Nasze konie są
Spichlerz jest zapełniony.
O dobra, asasyni, asasynami sobie poradzą tutaj bez problemu. Okej, potężna jest ta armia, nie powiem.
na koń.
Jak, jak, tak, jak ci będą tu z przodu już poobijani, to wtedy ruszam swoimi, żeby się bardziej moi zestakowali.
Za twoją.
Dajecie, dajecie. Wiem, że będzie to trudne. Ile możecie.
Jesteśmy gotowi! Potrzeba nam broni, sir.
Dobra, zawsze ich przystopowali.
Jesteśmy gotowi! Wojownicy do ataku!
Muszę też mieć więcej zbrojnych, z pięćdziesiąt zbrojnych mieć, bo tak to widzę, że będzie kłopot.
Czekamy na rozkazy! W ziemię! Jesteśmy gotowi! Potrzeba nam broni. Żyję, aby... Pozdrawiamy Jesteśmy gotowi!
Dobra, dało radę.
Nie ma przejścia?
Tylko muszę mieć więcej...
Wykaż...
Muszę mieć dla bezpieczeństwa pięćdziesiąt rycerzy.
Sprzątnie tego śmiecia, który zasłania mi horyzont.
U lorda. W sensie zbrojnych, a rycerzy muszę mieć normalnie pięćdziesiąt i tak, żeby właśnie takich atakować. I to jest jedyna moja szansa jest taka, żeby dobrze się bronić. W sensie mogę po prostu tu wywalić jeszcze więcej procarzy i będzie git.
Zbrojownia jest zapełniona, mój panie.
Ale jak te jednostki idą w takiej kupie, to jak te z przodu jednostki będą miały mało H P i jak ja wjadę swoimi rycerzami, to moi będą się coraz lepiej stakować i będę miał większe szanse na to, że jak najwięcej ich wybiję. Więc to jest moja szansa.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Łucznicy w gotowości.
Też myślę, że będę zbierał jakiś oddział już łuczników, żeby go atakować, no bo przecież wiecznie się bronił nie będę, muszę jakoś ten zamek też podbić.
Ruszamy natychmiast. Spichlerz jest zapełniony.
Będę musiał zrobić masę łuczników, żeby chociaż wyczyścić na przykład tą stronę. Ej, widzę, że fosa, ej, fosa nie jest dokładnie zrobiona. Okej, czyli kopać nie muszę, dobra, to od tej strony będę atakował. Zrobię mnóstwo rycerzy i go po prostu wyniszczę.
Czekamy na rozkaz.
Potrzeba nam broni.
Był lag. Idzie armia. Dobra, to będzie czas mój na atak. Widzicie, w jednostkach nie masz ze mną szans.
Jesteśmy atakowani.
Nasze konie są gotowe.
Piękna armia.
Jesteśmy gotowi!
Dobra, kasy w sumie mam, ale powiem wam, że takie kupowanie procarzy, procarzy jest opłacalne, ponieważ ciągle mam pieniądze.
Niebawem zobaczysz, co to znaczy prawdziwa wojna.
Te jednostki są tak tanie, że można sobie kupować co chwilę i nadal się kasa nie kończy.
Czekamy na rozkazy. Nasze miecze są zgotowe.
Czy będzie to konieczne? Mam mnóstwo procarzy, mam tu z tysiąc procarzy. Dobra, tam.
Do koniu.
Jak pod Minas Tirith.
Naprzód, stępa.
O dobra, dobra, trochę ich tam dużo.
Na koń.
Też są mocno zestakowani.
Do koni.
Co rozkażesz?
Chwała.
Pozdrawiamy gotowi!
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Czekamy na rozkazy.
No i pięknie, no i pro, nie no, procarze to jest dobra jednostka jednak. Kurde, od sułtana można się było dużo nauczyć, zobaczcie. Po co tam jacyś inżynierowie, po co te kusznicy, po co to wszystko? Wystarczą tylko procarze i łucznicy. Jakaś dobra jednostka do szturmu i tyle. Damy radę.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, idzie atak. To jest mój, moja chwila.
Mój łuk. Panie, nie możemy tam dojść.
O czym myślisz?
Czekamy na rozkazy, sir.
Mam nadzieję, że mi to wystarczy. To będzie tak trudne do podbicia. Taka warownia. Bez katapult, bez niczego.
Wiadomość od wilka.
Moi ludzie już nadchodzą.
Spróbuję od tej strony chyba zaatakować.
Wkrótce raz na zawsze przestaniesz sprawiać mi kłopoty.
Dobra, on atakuje. Okej, ja muszę tak... Rycerze będą musieli jako pierwsi polecieć.
Jakieś polecenia? Co rozkażesz?
Łuczników będę musiał zostawić na później, żeby tych z siedziby troszkę powybijali.
Wykażcie się mecz.
Tak, sir.
Czekamy na rozkazy.
Dobra, rycerze, wy musicie zrobić przejście.
Pozdrawiamy cię.
Czekamy na rozkazy. Naprzód, stępa. Na koń.
Zbrojownia jest zapełniona.
Dobra, poniszczcie te balisty.
Nasze miecze są za twoją szarża. Nasze konie są gotowe. O czym myślisz?
Wiadomość od wilka.
O, ciężko się steruje przy takich lagach.
Czyżbym cię trochę nie docenił? Nasze miecze są gotowe do walki.
Może trochę.
Nasze konie są gotowe.
Wiadomość od wilka.
Dobra, do wieży, do wieży.
Przyznaję, walczysz lepiej niż twój ojciec. Nasze miecze są twoje, nasze konie są gotowe. O czym myślisz? Myślisz tak, za twoją chwałę.
Tak?
Czekamy na rozkaz.
Łucznicy w gotowości.
Nasze miecze są szarża.
No i nie was kliknąłem, dobra.
Jesteśmy gotowi.
Nasze konie są o czym myślisz? Myślisz tak, za twoją. Czekamy na rozkaz. Nasze
Wiadomość od wilka.
Dobra, nice.
Przeklęty chłopcze, zbliża się godzina mojej pomsty. Tak, czekamy na rozkaz.
Mój pan.
Wiadomość od wilka.
Czy nikt nie sprzątnie tego śmiecia, który zasłania mi horyzont?
Już tam zmierzamy. Strzały gotowe. Karbować, odszukać cel. Aby ci
Nasze konie są.
Oczywiście za twoją chwałę.
Ale dużo jest tam miotaczy.
Pozdrawiamy cię. Jesteśmy gotowi.
Nie ma przejścia?
Panie, czekamy na rozkazy. Żyję, aby ci służyć. Co rozkazy?
Damy radę, damy radę. Szturmujcie, szturmujcie. Mało zostało. No do środka.
Pozdrawiamy cię.
Tak jest.
Zabij mnie od razu, bo nigdy nie ukorzę się przed tobą.
Ale zobaczcie, ledwo mi starczyło tego wszystkiego. Podbić taką warownię bez jakichś kuszników czy maszyn oblężniczych, tragedia.
Jesteśmy zwycięzcami.
Każdy inny zamek byłby spoko, ale akurat ten najgorszy. Te mangonele... Musiałbym naprawdę zrobić z tysiąc łuczników, żeby po prostu te mury wyczyścić, ale to i tak by było ciężko. Łucznicy są o tyle słabi, że kusznicy przynajmniej są bardziej wytrzymali, ale łucznicy są o tyle słabi, że nawet jakbym miał ich tysiąc, to bym, jakbym samymi łucznikami podbiegł, to bym nie miał szans. Musiałbym jeździć rycerzami dookoła, rozpraszać uwagę kuszników i mangoneli i wszystkiego innego i próbować łucznikami tak wieża po wieży wybijać. Ale on miał na tyle kasy, że on to wszystko sobie odbuduje, to by było też bez sensu. Nie, nie dało się tego, znaczy dało się na pewno na inne sposoby to zrobić, ale taki szturm po prostu chyba było najprostsze rozwiązanie. Kurde, ale to było dobre wyzwanie, nie powiem. Bez inżynierów i kuszników fajnie, ale z drugiej strony też mam takie wrażenie, że jak kiedyś grałem też podobne wyzwanie, gdzie musiałem grać procarzami, bo nie mogłem właśnie używać kuszników czy tam dużo jednostek strzelających, to kurde, o tyle jest fajnie w tych procarzach, że oni są bardzo tani, dużo się ich robi i nadal tak ciągle miałem kasę. Tu zrobiłem sto jednostek, o, nadal mam kasę, sto jednostek, nadal mam kasę i to, to jest, to jest fajny, fajny plus taki właśnie. Dobra, więc challenge zrobiony, połączone dwa challenge naraz, czyli bez, bez inżynierów, bez kuszników, więc to mi się udało. Jak macie jakiś inny pomysł, jaki mogę challenge zrobić, na jakich jednostkach, czy co, co mogę tam jeszcze spróbować, piszcie. Ja z chęcią sobie pogram, lubię takie challenge jeden versus jeden i mam jakiś challenge, to bardzo mi się fajnie to gra. Więc jak macie jakieś pomysły, to dajcie znać. I jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i widzimy się w kolejnych odcinkach już niedługo. Trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie.